Cześć, witam Was w kolejnym odcinku otwierania kalendarza adwentowego LEGO Harry Potter. Ok, więc dzisiaj zajmujemy się okienkiem 23, jutro Wigilia i naprawdę tylko zdycham, <laughs> żeby po prostu do tego, nie wiem co, dotrzeć. Astrid to nie miało sensu. Ale to nie musi mieć sensu, ponieważ w okienku 23 znajduje się Albus Dumbledore. Okej. Szczerze powiedziawszy, myślałam, że będzie on traktowany jako taki święty Mikołaj i dostaniemy go w 24 okienku, ale skoro nie, no to ja się nie będę przecież tutaj, wiecie, jakby bulwersować, bo co? <laughs> A myślałam, że dadzą mu inną brodę, nie, bo to jest ten Dumbledore z tego. Z drugiej, a tam na tym posągu chyba to była broda Dumbledora z jakiejś innej części, chyba piątej? Piątej, szóstej? Chyba tak. Dobra. Mamy złożonego Dumbledora. A więc tak wygląda nasz Dumbledore. Ma on jasną różdżkę, chyba taką samą jak ma Hermiona, więc spoko. W każdym razie tak on wygląda. Ma on długie, siwe włosy i brodę. Taką. Tak wygląda jego pierwsza twarz. Jest on uśmiechnięty, ma okularki takie złote, zarost, ale ogólnie to on ma coś dziwnego na twarzy i jest to znane jako łysy placek, który nie mam pojęcia, co tutaj robi. Jakieś zmarszczki tu ma, w sensie siwe brwi, jakieś ubytki w tej brodzie. Z drugiej strony jest taki neutralny i nie mam pojęcia, dlaczego on ma ten łysy placek na twarzy, naprawdę nie wiem. W każdym razie tak wygląda jego tors. Strój jest bardzo ładny, kojarzy mi się bardziej z takim samurajem niż z profesorem magii. W każdym razie ma on taką szatę, tam jakąś koszulę chyba, pod spodem pasek. Ogólnie wszystko jest takie ciemnoczerwone, bo nie wiem, czy bordowy to jest dobre określenie. Jestem kobietą, a nadal nie wiem. W każdym razie tak wygląda z tyłu. I tutaj mamy jakiegoś dzędzołka. I to raczej nie jest jakby takie, wiecie, dokończenie włosów, bo tak na początku myślałam.
Nie, raczej nie. Po prostu to jakaś ozdoba, ponieważ skojarzyło mi się, że Dumbledore mógł mieć jakby taką kiteczkę kiedyś. I po prostu tak sobie pomyślałam. Don't judge me, okej. Dobra, żeby tego placka nie było widać. Włosy? Włosy mi się podobają w sumie. No i mamy różdżkę. I tak to się wszystko prezentuje. Ok, więc tak to wygląda z choinką oraz z prezentami. Wydaje mi się, że Dumbledore jest całkiem zadowolony z ilości prezentów pod choinką. W każdym razie ja się z wami żegnam, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Także komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Tak, czekałam na ten dzień, nie wiecie ile. O Boże, kurde, od 10 grudnia chyba już miałam tego dosyć. Nie no, 12. <laughs> Okej. Do zobaczenia jutro.